Siemano, z tej strony OZI Airsoft. A już dzisiaj opowiem Wam o mojej replice, jaką jest Beryl. Jak zapewne wiecie, jest to broń wykorzystywana na co dzień w naszym rodzimym Wojsku Polskim. Opowiem Wam, z czego jest zbudowana, jakie części zostały wykorzystane z palnego odpowiednika, w jaki sposób niektóre należy dostosować, jaki jest mniej więcej koszt, parametry osiągnięcia i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam do oglądania. Zaczynając. Sama replika jest zbudowana na bazie R K zero dwa od Boi no oraz na, wykorzystując części z palnego odpowiednika. Jest tu naprawdę masa części z broni palnej. Wiadomo, te, które udało się dostać legalnie, niektórych niestety nie da się albo dostać legalnie, albo ciężko je dopasować czy wepchnąć do, w samą replikę. Ale to, co znajduje się z palnego odpowiednika, to chwyt razem z łożem, nakładka na rurę gazową, podstawa szczerbinki. Niestety sama podstawa nie jest z beryla, ale z tantala. To, co jest właśnie ważne, to żeby w ogóle użyć łoża oraz nakładki z oryginalnego beryla, należy również zainwestować w podstawę szczerbinki od tantala lub beryla. Ewentualnie przerobić akowską, aczkolwiek wiadomo, no najlepiej jednak zainwestować w tantalowską lub berylowską. Dalej. Sam bezpiecznik jest zrobiony tak jak w oryginale, czyli na górze mamy zabezpieczony, na dole mamy odbezpieczony. I tutaj również od ostrego mamy tu półeczkę na palec, dzięki czemu możemy wszystko obsługiwać tylko jednym palcem. Koszt takiego bezpiecznika to okolice trzydziestu do czterdziestu złotych. Czasem da się wyrwać taniej, wiadomo. Może jeszcze właśnie powiem o samym koszt, o kosztach okładziny i nakładki na rurę gazową. Łoże dolne wraz z chwytem pionowym to koszt około stu złotych, natomiast samo płaskie to jest to około czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. Natomiast nakładka na rurę gazową jest to również koszt w okolicach czterdziestu złotych.
Kolejnym elementem wykorzystanym z ostrego odpowiednika jest selektor trybu ognia. Działa on tak samo jak w palnym odpowiedniku. Koszt takiego selektora również w okolicach trzydziestu do czterdziestu złotych. Szczerze mówiąc, dość ciężko je dorwać, warto właśnie dlatego przeglądać masę komisów, licytacje na Allegro i O L X-a. Czasem można właśnie znaleźć coś bardzo fajnego w minimalnych cenach. To, co jest kolejnym elementem z oryginalnego ostrego Beryla, jest kolba. Jest to kolba w pełni oryginalna, w pełni funkcjonalna, tak jak w ostrym odpowiedniku. Składana, trzyma się, nie zaspawana tak jak niektóre repliki. Jeśli ktoś właśnie chce kupować sobie e, jakiegoś tam customa z Bery, custom Beryla właśnie robionego na bazie R K, czy tam cymy na przykład czterdzieści osiem, trzeba zwrócić uwagę na to, czy ta kolba się składa, czy nie. Wiele osób po prostu ją spawa do samego body, ponieważ no niestety są problemy z dopasowaniem, żeby to wszystko ładnie hulało. Dlatego warto o to zapytać sprzedającego, zanim zdecydujemy się na taki zakup. Wiadomo, jeśli kupimy sobie samą kolbę, sami będziemy to przerabiać, to czeka nas masa roboty, masa męczarni, godziny spędzone w warsztacie, żeby to w ogóle mogło do siebie pasować i jako tako działało. Koszt samej kolby to okolice od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Kolejnym elementem, który trzeba było dorobić, to lufa. A dokładniej chodzi o samą końcówkę. Jak widzicie, jest ona inna niż w przypadku replik typu A K. Takiego tłumika niestety dorwać się nie da. Możemy co prawda kupić od jakiegoś tam tokarza, zamówić sobie, prawda? Też widziałem na samym komisie niedawno chyba za około pięćdziesiąt złotych. Szczerze mówiąc nie wiem, jak to wygląda z jakością. Ktoś musiał po prostu zamówić, sprawdzić i wtedy opisać. I jeśli ktoś taki posiada, no to będę wdzięczny też za jakieś info na ten temat. Moja jest akurat dorabiana na zamówienie. Również lufa w samym berylu jest dłuższa aniżeli w typowym A K. Dlatego też trzeba zastosować przedłużkę samej lufy. Można to zrobić na przeróżne sposoby. I jeśli będziecie chcieli właśnie o tym, żebym trochę o tym opowiedział w samym spasowaniu, co, jak, do czego i tak dalej, no to najwyżej nagram osobny filmik. Również to, co wymaga zmiany, to ta podstawa muszki. Tutaj taki bolec, naturalnie na początku był przesunięty bardziej w tą stronę, trzeba było to odciąć, przeszlifować, kombinować i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym elementem z ostrej broni jest szyna ris.
Wiadomo, też beryl. Jest to szyna wysoka, dzięki czemu możemy, jak przed chwilą widzieliście, celować nawet wtedy, gdy mamy ją założoną, mamy na niej kolimator. Bez problemu możemy używać przyrządów celowniczych mechanicznych, tak? Dzięki temu właśnie w przypadku awarii kolimatora możemy bez problemu dalej prowadzić ogień, dalej, dalej walczyć, czy po prostu grać w, w A S G. To, co właśnie przy, w przypadku samej szyny trzeba sobie dorobić lub dokupić, mi niestety jedynie robota weszła w grę, to tutaj taki zaczep. Można go zrobić na zasadzie kawałka płaskownika i dwóch śrubek. Właśnie ten zaczep, sama szyna ma tutaj taką dziurkę i właśnie ta dziurka musi wejść na ten zaczep. Jak mówiłem, można to dorwać od oryginałów, aczkolwiek też strasznie ciężko, nie udało mi się tego znaleźć, wyrwać, a zależało mi na tym, żeby sobie zrobić tak tą szynę w pełni funkcjonalną, dlatego też właśnie postanowiłem zrobić to w taki, a nie inny sposób. Wiadomo, domowa robota, ale działa, a jak coś działa, no to nie jest głupie, jak głupio by to tylko wyglądało. To, co jeszcze mógłbym tutaj wsadzić z ostrego odpowiednika, to e, samo suwadło e, wraz z urządzeniem powrotnym. Myślałem, szczerze mówiąc, nad tym, jednak niestety wsadziłem nieco większy MOSFET, w sumie to układ dwóch MOSFETów i grubsze kable, przez co sam, sama, samo suwadło by mi się tam nie zmieściło, ewentualnie gdyby się zmieściło, to miałoby problem z prawidłowym poruszaniem się, dlatego raczej zostanę przy suwadle tym stokowym. Nie wiem, czy mówiłem o koszcie szyny. Koszt szyny to e, też w okolicach stu pięćdziesięciu, czasem z tego co widziałem skaczą do trzystu, do trzystu złotych. Są właśnie dwa typy takiej szyny. Jest to montaż wysoki, taki dzięki któremu możemy celować mając go założonego, oraz montaż niski, która i właśnie ta, ten montaż, ta szyna nam już zasłania mechaniczne przyrządy celownicze, co w razie awarii naszego kolimatora, naszej optyki, no, wyłącza nas z samej gry, ewentualnie musimy ściągnąć całą szynę. Plusem jest to w przypadku Beryla, że zdjęcie takiej szyny, jak przed chwilą tu widzieliście, trwa dosłownie chwilę i nie ma z tym, z tym żadnych problemów. To samo założenie, jest to dosłownie chwilka roboty, trzy ruchy i mamy już założone. Kolejnym elementem z przeznaczonym do broni palnej, może nie de facto Beryla, aczkolwiek no po prostu, po prostu do samej, do samej broni, to kolimator. Nie jest to Chińczyk, jest to kolimator typu EOTech. Wiadomo, jest to niejako kopia, bo, bo nie jest wykonana przez oryginalnego E O T A, aczkolwiek według mnie jest to kopia bardzo dobra. Samo jej przeznaczenie mówi za siebie, ponieważ jest przeznaczona dla myśliwych, do broni palnej, również dla, dla wojska. I jej cena nowego to, szczerze mówiąc, koszt nowego oryginalnego E O T H prawie, może jakieś tam pół tysiąca, pół tysiąca różnicy. Ja za, szczerze mówiąc, za, tego, za tą kopię dałem tyle, co za kopię chińską. Yy, tak, ponieważ kopia chińska kosztuje w okolicach stu używana, już od stu pięćdziesięciu możemy dostać nową. Ja właśnie w cenie stu pięćdziesięciu nabyłem dokładnie ten kolimator. W pełni działa, pełna regulacja i wszystko z nim jest w porządku. Udało mi się to wyrwać na licytacji na Allegro, dlatego zachęcam do właśnie przeglądania tych licytacji, bo często można wyrwać bardzo tanio rzeczy i bardzo fajne rzeczy, które później możemy sprzedać za wielokrotność ceny, jaką wydaliśmy i jeszcze dodatkowo na tym zarobić. Na samym, na samej mojej replice, jeszcze właśnie z powodu tego większego MOSFETu oraz grubszych kabli, yy, przeniosłem baterię na kolbę. Cała bateria znajduje się właśnie w tym pokrowcu po opatrunku i jest tam włożone lipo siedem cztery tysiące wolta, tysiąc trzysta miliamperogodzin i bodajże trzydzieści C, o ile się nie mylę. I właśnie ono sobie tam siedzi zamiast typowo baterii typu stick, tak, czyli tej, które wkładamy pod, pod dekiel. Sama replika strzela zarówno single, jak i auto. Single, auto. Także wszystko, wszystko miodzio i śmiga tak jak powinno. Do samej repliki miałem jeszcze właśnie mam magazynki, pięć magazynków typu Midcap. Także dzięki wszystkim za oglądanie, zapraszam do łapkowania, zapraszania znajomych, subskrybowania oraz komentowania. Siemano!